Ligowe emocje, walka, nieustępliwość. To wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Serdecznie zapraszamy.
W meczach Olympique Lyon z Paris Saint-Germain zawodnicy zawsze grają na sto procent. To w końcu dwa najlepsze francuskie kluby ostatnich lat.
Co za tym idzie, bezbramkowe remisy niemal się nie zdarzają. Jeśli już, to częściej pojawiają się wysokie wyniki, świadczące o ostrej wymianie ciosów.
Ze stadionem Parc des Princes jest nierozerwalnie związany klub Paris Saint-Germain.
Były namowy, aby paryski klub przeniósł się do Saint-Denis, bo tamten stadion generuje niebotyczne koszty. Ale ostatnio słyszymy, że klub wiąże swoją przyszłość i to na wiele lat z tym miejscem.
Olympique Lyon nie miał wielu okazji do spotkań z polskimi drużynami.
Pokonał Odrę Wodzisław w Pucharze Intertoto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. To od tego sezonu zaczęło się pasmo coraz większych sukcesów klubu z Lyon.
I zaczęli gracze P S G, głośny doping, wspaniała atmosfera. Zobaczymy, czy będziemy mieli co wspominać po tym meczu. No, może być groźnie. Marco Verratti. No, przejął, ale nie opanował piłki. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Efektownie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Matuidi. Próbują ataku bokiem boiska. Prostopadłe podanie. Dośrodkowanie w pole karne. Out dla Paris Saint-Germain.
No, z tego miejsca można strzelać. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Koniec ataku, drużyna... Dobre, ofensywne wyjście. Di Maria. Ma wybór w tej akcji. Nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Marco Verratti. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Czy będą prowadzili? Zdjął mu praktycznie piłkę z nogi. Próbują teraz skrzydłem. Jest zawodnik na czystej pozycji. Lacazette! No, niecelny strzał. Widać, że jest załamany. Matuidi. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ma dobrą okazję do strzału. Świetnie interweniuje. Jallet. Marco Verratti. Przejmują gracze Olympique. Jallet. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Marco Verratti. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Memphis Depay.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Świetnie, prostopadle. Szansa Lyonu, rzut rożnego. Ależ efektowna obrona.
Oby tak dalej, a będziemy mieli prawdziwą gwiazdę dzisiejszego meczu.
Lacazette! Zablokowany strzał. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Blisko pole karne, może strzelać. I piłka w rękach bramkarza.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Dobra pozycja do oddania strzału. Morel. Dobrze próbował, ale stracił. Blisko pole karne. Dobre to prostopadłe podanie. Zdecydował się na strzał. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Marco Verratti. Gonalons. Morel. Fantastycznie klepią. Lacazette. Fekir. Popatrzmy na ten atak Lyonu. I po odbiorze strata piłki. Matuidi.
Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Cavani! No tak strzelając kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Fekir. Lyon szuka swojej szansy na zdobycie bramki. Ale szansa na prowadzenie! Nie ma gola! Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania. Zespoły schodzą do szatni przy wyniku remisowym. Nikomu nie udało się wypracować zaliczki przed przerwą.
Ten rezultat jest chyba sprawiedliwy, chociaż zapewne nie zadowala żadnego z rywali.
Ma dobrą okazję do strzału. Świetnie interweniuje. I w tym momencie rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Żale. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No, przejął, ale Fekir! Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie.
Ależ petarda tuż pod poprzeczkę. Bramkarz nie miał szans sięgnąć piłki.
Uderzył instynktownie i z jakim wspaniałym efektem.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu, ale dopiero w drugiej połowie. Di Maria. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Gonalons. Podanie po skrzydle. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Może stąd strzelać! Świetnie, brawa dla bramkarza. Aleksandr Lacazette strzela i gol.
Świetna forma francuskiego napastnika.
No i mamy powtórkę kolejnego szybkiego trafienia.
Naprawdę niewiele było im potrzeba.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. Cavani. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Jest szansa na groźną akcję. Lacazette! Świetnie interweniuje. Będzie strzelał? Piękna interwencja. Nie wahał się sędzia i wskazał rzut rożny dla Lyonu. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Thiago Motta. Cavani. Już blisko pola karnego. Verratti! Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Thiago Motta. Dobre podanie na wolne pole. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. P S G rozpocznie od wrzutu z autu. Matuidi. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Matuidi. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. I będą mieli rzut rożny. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. No i wywalczyli aut. Mają teraz szansę na rozegranie akcji blisko pola karnego. Kurzawa. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Nie jest sam. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Marquinhos. Motta. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Cavani.
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
Di Maria. Dobra pozycja do oddania strzału. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Dobrze próbował, ale stracił. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Przy... Dobrze, przebił się. Dobre do środka. Memphis Depay. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Thiago Motta. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Do końca regulaminowego czasu jeszcze dziesięć minut. Morel. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. Matuidi. Akcja skrzydłem. Ma z kim rozegrać tę akcję. Di Maria, ładne dośrodkowanie. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Alexandre Lacazette ma dzisiaj patent na rywali. Od początku meczu pokazuje, jak powinien grać rasowy napastnik.
Tak, może być naprawdę zadowolony ze swojej dzisiejszej gry. Jest w doskonałej dyspozycji, aktywny pod bramką rywala, co właśnie widzimy na analizie jego strzałów. Na tej jednej bramce chyba się nie skończy.
Ładne, prostopadłe podanie. Niestety nic. Verratti! Szkoda! Obok bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Matuidi. Blisko już do bramki. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Di Maria! Piękna interwencja. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Mamy zmianę w drużynie Lyonu. No coś niespotykanego. Rzadka sytuacja. Bramkarz włączył się do ataku przy tym rzucie rożnym. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Wybiega na pozycję. Sergi Darder! Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Ależ ma nieprawdopodobny głód gry. Dopiero co wszedł na murawę, a już się wpisał na listę strzelców.
Widać wyraźnie różnicę klas w tym meczu. Doliczony czas gry, a oni ponownie umieszczają piłkę w siatce.
<laughs> Niebywałe, proszę państwa. Widać to teraz w powtórce jak na dłoni. Gdzie był bramkarz?
Taka okazja zdarza się bardzo rzadko. Zazwyczaj bramkarze nie oddalają się tak bardzo od bramki.
Odrobienie takiej straty nie będzie łatwe. trzy do zera. Lukas. Blisko pole karne. Oddaje strzał. Sam nie wie. Końcowy gwizdek. Gracze Lyonu pokazali, kto jest lepszy. Pewnie zwyciężyli w tym spotkaniu. Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na oka. No, przejął, ale Fekir! Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie. Ładnie posłał prostopadle do... Może stąd strzelać! Świetnie, brawa dla bramkarza. Lacazette! Świetnie interweniuje. Będzie strzelał? Piękna interwencja. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Di Maria! Piękna interwencja. Wybiega na pozycję. Sergi Darder!